Czy wiesz, że każdego dnia marnujesz około 8 godzin swojego życia? Nie, nie chodzi o czas spędzany przed ekranem telefonu. Chodzi o godziny, które przesypiasz. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że sen to coś znacznie więcej niż tylko odpoczynek. To otwarte pole, niewidzialne terytorium, gdzie wszystko, w co wierzysz, co czujesz i co sobie wyobrażasz, przekształca się w twórczą energię. To, co dzieje się w godzinach, gdy twoje oczy są zamknięte, świat znika, a zostajesz tylko ty i twoja podświadomość ostatecznie wyznacza kierunek twojego życia. Zastanów się przez chwilę, jakie schematy powtarzają się ostatnio w twoim życiu? Czy tkwisz w tych samych pętlach? Czy te same trudności zdają się cię prześladować, jakby jakaś głęboka część twojego umysłu uparcie ciągnęła cię z powrotem do braku, lęku i porażki? A co jeśli powiedziałbym ci, że to nie świat zewnętrzny cię blokuje, ale program, który jest po cichu instalowany w tobie noc po nocy, kiedy śpisz? Joseph Murphy, człowiek, który odkrył najgłębsze sekrety podświadomości, nauczał, że sen jest najświętszym czasem manifestacji. To moment, w którym świadomy umysł wreszcie milknie, a podświadomość, prawdziwy architekt twojej rzeczywistości, przejmuje stery. Ale oto kluczowy wgląd, który umyka niemal wszystkim. Jeśli zasypiasz w stanie zmartwienia, poczucia winy, lęku lub braku, twoja podświadomość przyjmuje to jako rozkaz, jako zasiane ziarno. Noc po nocy pracuje, aby uczynić ten stan twoją rzeczywistością. Twój umysł słucha wszystkiego, nawet myśli, których nie wypowiadasz na głos. Każda myśl poprzedzająca sen jest modlitwą. Każda emocja, którą czujesz przed zaśnięciem, jest energetycznym podpisem wysyłanym do wszechświata. A wszechświat zawsze odpowiada. Zawsze. Problem polega na tym, że większość ludzi zasypia, dostrojona do częstotliwości swoich największych lęków. Kładą się ze zmęczonym ciałem, ale z niespokojnym umysłem krążącym w wirze pytań: co jeśli? Co jeśli nic się nie uda? Co jeśli wszystko stracę? Co jeśli nikt mnie nie pokocha? Co jeśli nigdy mi się nie uda? To właśnie w tym stanie podświadomość wchłania wszystko, jak żyzna gleba, która nie dyskutuje, nie kwestionuje, tylko posłusznie wykonuje polecenia. Istnieje jednak cicha technika, sekretna praktyka, która stosowana ze szczerością i konsekwencją całkowicie zmienia wibrację twojego snu, a co za tym idzie, twojego życia. Nie wymaga ona wysiłku fizycznego, nie prosi, byś wierzył w cokolwiek, co jest sprzeczne z twoją logiką, Wymaga jedynie zrozumienia jednej rzeczy. Moment tuż przed zaśnięciem jest najpotężniejszą bramą między twoim światem widzialnym a niewidzialnym. To właśnie tam możesz przeprogramować wszystko, absolutnie wszystko, co opóźnia twoją manifestację. To, co dziś odkryjesz, może przemienić każdą noc twojego życia w cichy cud. Ponieważ kiedy nauczysz się łączyć z podświadomością we właściwy sposób przed snem, wszechświat zaczyna pracować dla ciebie. Kiedy śnisz, on przesuwa pionki, których nigdy nie mógłbyś poruszyć na jawie. Ale uwaga! Ostatnie odkrycie, którym się z tobą podzielę w tym filmie, jest najpotężniejsze ze wszystkich. To punkt, w którym umysł przestaje być tylko narzędziem i staje się bezpośrednim kanałem manifestacji. Kiedy to zrozumiesz, już nigdy nie spojrzysz na sen w ten sam sposób. Zanim przejdziemy dalej, chcę cię poprosić o coś prostego, ale ważnego. Jeśli ten temat już coś w tobie poruszył, jeśli czujesz, że budzi się w tobie głęboka prawda, polub ten film i zasubskrybuj kanał. To nie tylko gest wsparcia, to symbol decyzji. To jakbyś mówił wszechświatowi, jestem gotów świadomie tworzyć swoją rzeczywistość. A jeśli chcesz pójść w tym procesie jeszcze głębiej, uzyskać dostęp do codziennej praktyki, która aktywuje twoją moc manifestacji i wprowadza cię we właściwą wibrację przed snem. Zostawiłem transformujący materiał w pierwszym przypiętym komentarzu. Ten krok jest dla tych, którzy chcą poczuć różnicę już w najbliższych nocach. Teraz zamknij oczy na sekundę. Wyobraź sobie moment, w którym kładziesz się do łóżka. Tę cichą chwilę, gdy świat gaśnie i zostajesz tylko ty, twój oddech i twoje myśli. A co jeśli od dzisiaj ten moment stałby się twoim największym narzędziem kreacji? Gdyby to, czego pragniesz, zaczęło się budować bez wysiłku, podczas gdy śpisz. Bo właśnie to się dzieje, gdy rozumiesz, co Joseph Murphy miał na myśli, twierdząc, że podświadomość jest wiernym sługą ducha. Ona nie kwestionuje, ona po prostu wykonuje. A wszystko, co głęboko czujesz przed snem, staje się rozkazem, który wypełni. Pytanie brzmi, jakie rozkazy wydajesz jej każdej nocy? Lęk, czy wiarę, brak, czy obfitość, wątpliwość, czy pewność? W ciągu najbliższych minut zrozumiesz, jak zmienić to programowanie, jak użyć cichej techniki, aby całkowicie przekształcić energię, którą twoja podświadomość emituje podczas snu. I dlaczego jest to prawdziwy sekret tych, którzy manifestują z łatwością. Ale co więcej, Odkryjesz, że twój umysł nigdy nie śpi. I właśnie dlatego od teraz twoje noce przestaną być straconym czasem i staną się kolebką twoich cudów. W ciągu dnia jesteś otoczony bodźcami, obowiązkami, wymaganiami, mentalnym i emocjonalnym hałasem. Twój świadomy umysł jest zawsze w stanie gotowości. Ocenia, analizuje, porównuje, wątpi. To on próbuje wszystko rozwiązać, zaplanować, kontrolować. Ale gdy słońce zachodzi, a ciało zaczyna zwalniać, dzieje się coś magicznego. Świadomy umysł słabnie, a podświadomość przejmuje dowodzenie. W tej właśnie chwili niewidzialny świat zaczyna działać. W tej ciszy rodzą się prawdziwe cuda. Joseph Murphy mawiał, że sen to czas, w którym sadzisz nasiona jutra. I ta metafora jest dosłowna. To, co czujesz i myślisz przed zaśnięciem, jest nasionem. Podświadomość jest żyzną glebą, a twoje życie to pole, na którym objawia się plon. Problem w tym, że wiele osób, nie zdając sobie z tego sprawy, zasypia, siejąc strach, poczucie winy i zmartwienie. I budzi się dzień po dniu, zbierając więcej tego samego. Może się z tym utożsamiasz. Kładziesz się zmęczony, ale umysł nie przestaje pracować. Wspominasz to, co poszło nie tak, projektujesz, co może pójść nie tak, przeżywasz na nowo rozmowy, planujesz, obwiniasz się, porównujesz, a potem, gdy ciało w końcu się wyłącza, podświadomość, która nigdy nie śpi, wszystko to zapisuje. Każdą emocję, każdy obraz mentalny, każde słowo wypowiedziane w ciszy. Ona nie rozumie, co jest prawdziwe, a co wyobrażone. Po prostu akceptuje, rejestruje i zaczyna działać. Czy zauważyłeś kiedyś, jak czasem budzisz się z tym samym ciężkim uczuciem, co poprzedniego dnia? Jakby sen nie oczyścił, a jedynie zatrzymał cierpienie. Dzieje się tak, ponieważ twoja podświadomość przez całą noc przetwarzała tę samą wibrację. Jest jak elektrownia, produkuje bez przerwy, a paliwem jest to, czym ją karmisz tuż przed zamknięciem oczu. Ale oto prawda, o której prawie nikt nie mówi. Można całkowicie odmienić ten proces. Możesz sprawić, by twoja podświadomość pracowała dla ciebie, a nie przeciwko tobie podczas snu. Cicha technika, którą opisał Joseph Murphy, jest prosta, ale głęboko duchowa. Polega na wykorzystaniu momentu, w którym świadomość ma właśnie zasnąć, jako bezpośredniego kanału do przeprogramowania. Ten stan pośredni między jawą a snem nazywany jest stanem hipnagogicznym. To moment, w którym wciąż jesteś świadomy, ale logiczny umysł już się wyłącza. Na tym etapie bariery rozsądku słabną.
a podświadomość całkowicie się otwiera. To właśnie wtedy dzieje się magia. Wszystko, co poczujesz i stwierdzisz w tej chwili, zostanie wchłonięte z ogromną intensywnością. Murphy mówił, zasypiaj, czując to, kim pragniesz być. Poczuj pożądany stan, aż stanie się on realny w twojej wyobraźni. A podświadomość uczyni go realnym w świecie zewnętrznym. Oznacza to, że nie musisz się zmuszać do wiary, nie musisz idealnie wizualizować. Wystarczy, że poczujesz. Poczujesz, jakby to już była prawda. Ponieważ w tym stanie przejściowym podświadomość nie odróżnia wyobraźni od rzeczywistości. Akceptuje jedynie wibracje. Pomyśl o tym, jeśli zaśniesz, czując się zamożny, kochany, zdrowy i pewny siebie, podświadomość będzie pracować, aby dostosować świat zewnętrzny do tej wibracji. I podobnie, jeśli zaśniesz z lękiem, złością lub poczuciem braku, będzie nadal manifestować więcej sytuacji, które wzmacniają te uczucia. Dlatego technika snu jest najcichszym i najpotężniejszym sekretem ze wszystkich. Aby zacząć jej używać, potrzebujesz tylko jednej rzeczy – świadomości. Świadomości tego, o czym myślisz przed snem. Świadomości tego, co czujesz, kładąc głowę na poduszce. Zamknij oczy i zauważ, co jest w tobie w tej chwili. Zmartwienie, ciężar, poczucie, że czegoś brakuje? Teraz złagodź te wibracje. Oddychaj głęboko i powiedz sobie z czułością, wszystko jest w porządku. Prowadzi mnie nieskończona inteligencja. Wszystko, co jest moje, zmierza w moim kierunku. Te słowa wypowiedziane w spokoju są jak święte polecenia. Możesz je dostosować, o ile przekazują spokój i wiarę. Kluczem jest poczucie, że wszechświat o wszystko dba. A kiedy zasypiasz w tym stanie poddania, podświadomość przejmuje zadanie realizacji. Joseph Murphy nazywał to twórczym snem. To sen tych, którzy ufają. Sen tych, którzy wiedzą, że umysł, gdy jest w harmonii, jest największym istniejącym narzędziem manifestacji. A najbardziej fascynujące jest to, że podświadomość nie zależy od czasu. Dla niej nie ma przeszłości ani przyszłości. Wszystko jest teraz. Dlatego, gdy przekonasz ją, że coś jest już prawdą, zaczyna działać natychmiast, aby zmaterializować to przekonanie. Porusza okolicznościami, inspiruje pomysłami, przyciąga ludzi, reorganizuje wydarzenia. Wszystko po to, by zewnętrze odzwierciedlało wnętrze. Wyobraź sobie na przykład kogoś, kto pragnie dobrobytu.
ale idzie spać, myśląc o długach. Podczas snu podświadomość wchłania ten brak i mnoży sytuację niedostatku. A teraz wyobraź sobie tę samą osobę, która uczy się odłączać od strachu i zasypia z wdzięcznością, mówiąc w myślach: jestem teraz zamożny, obfitość płynie do mnie z łatwością. Wszystko, czego potrzebuję, jest już w drodze. Ta prosta zmiana wibruje na innej częstotliwości, a podświadomość, wierna temu, co otrzymuje, zaczyna tworzyć nowe możliwości. To nie magia, to prawo. Prawo umysłu jest prawem wiary. Zawsze manifestujesz to, co na głębokim poziomie uważasz za prawdę. A sen jest najprostszą bramą do tej prawdy. Gdy to zrozumiesz, noce przestają być przerwą, a stają się praktyką duchową. Nie kładziesz się już tylko po to, by odpocząć, ale by na nowo napisać własną rzeczywistość. I oto coś, czego uczył Joseph Murphy, a co niewielu rozumie w pełni. Nie trzeba walczyć z negatywnymi myślami. Im bardziej walczysz, tym więcej siły im dajesz. Cicha technika polega na przekierowywaniu, a nie na oporze. Jeśli pojawi się zła myśl, nie próbuj jej odpychać. Po prostu zastąp ją obrazem harmonii. Powiedz w myślach: teraz jestem w pokoju, ufam, wszystko jest dobrze. I pozostań w tym uczuciu, aż ciało zaśnie. Umysł jest ogrodem, a sen to czas, gdy ogrodnik pracuje bez zakłóceń. Jeśli sadzisz miłość, zbierasz miłość. Jeśli sadzisz strach, zbierasz strach. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że każdej nocy możesz wybierać, co zasadzisz. Dlatego cicha technika nazywa się cichą, bo nikt nie musi wiedzieć, co robisz. Nie ma rytuałów, skomplikowanych formuł. Jest tylko chwila poddania między tobą a wszechświatem. Wiele osób twierdzi, że stosując tę metodę zaczynają budzić się z uczuciem lekkości, jakby coś w nich uporządkowało się podczas snu. A z biegiem dni zaczynają zauważać małe zbiegi okoliczności, synchroniczności, pojawianie się właściwych osób, nieoczekiwane możliwości. To nie jest szczęście, to jest odpowiedź. Podświadomość wykonuje nowy rozkaz. I być może zadasz sobie pytanie, a co jeśli na początku nie będę w stanie poczuć tego, czego chcę? Co jeśli wyda mi się to fałszywe? To nic nie szkodzi. Podświadomość nie wymaga doskonałości, wymaga powtarzania. Każdej nocy ta nowa wibracja staje się bardziej naturalna. Aż nadejdzie moment, w którym uczucie przestanie być wysiłkiem, a stanie się stanem bycia. Dlatego nauki Josepha Murphy'ego są tak potężne, ponieważ nie proszą o ślepą wiarę, ale o świadomą praktykę.
Nie chodzi o rozpaczliwe proszenie, ale o wibracyjne dostrojenie się do tego, czego pragniesz, aż stanie się to nieuniknione. Pamiętaj, podświadomość tworzy to, co jest akceptowane jako prawda. Dlatego najważniejsze pytanie, jakie możesz sobie zadać przed snem, brzmi: co chcę, aby moja podświadomość zaakceptowała dzisiaj jako prawdę? A potem poczuj to. Wyobraź sobie, że już tym żyjesz. Nie martw się o to, jak. Po prostu odpocznij w tym stanie. To poddanie się jest tym, co otwiera przestrzeń na cud. Wszechświat nie potrzebuje instrukcji, potrzebuje kierunku, a kierunek nadaje twoja wibracja. Jeśli chcesz pogłębić tę praktykę i zrozumieć, jak z jasnością programować umysł przed snem, aby manifestować szybciej, wejdź w materiał, który zostawiłem w pierwszym przypiętym komentarzu. Poprowadzi cię on krok po kroku w tworzeniu tej duchowej rutyny, która całkowicie zmienia sposób, w jaki wszechświat ci odpowiada. A teraz wyobraź sobie, że kładziesz się dziś wieczorem spać. Zgaś światła, poczuj ciszę, oddychaj i zanim zaśniesz, powiedz spokojnie: jestem błogosławiony, jestem kochany, wszystko, czego pragnę, już jest moje. Te słowa, powtarzane z wiarą, nie są zwykłymi frazami, to kody. Przenikają do najgłębszych warstw podświadomości i zaczynają kształtować nową rzeczywistość. I w tym tkwi sekret, który znają nieliczni. Podczas gdy ty śpisz, wszechświat pracuje w ciszy. Porządkuje chaos, leczy to, co niewidzialne, otwiera drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Wszystko, co musisz zrobić, to zasnąć w spokoju, czując, że już posiadasz to, czego pragniesz. Ostatnie odkrycie, które ci obiecałem, jest następujące. Prawdziwa moc manifestacji nie leży w silnym pragnieniu, ale w odpoczynku, w pewności. Kiedy zasypiasz z wiarą, podświadomość rozumie, że to już jest realne. A kiedy ona w to uwierzy, wszechświat jest posłuszny. Gdy świat śpi, twój umysł tworzy. A w ciszy nocy rzeczywistość nagina się do tego, co czujesz jako prawdę. To ciekawe, jak całe życie spędzamy na szukaniu rozwiązań w świecie zewnętrznym, próbując zmieniać ludzi, sytuacje, okoliczności, a prawie nigdy nie zatrzymujemy się, by spojrzeć w głąb, by zdać sobie sprawę, że wszystko zaczyna się w najcichszym punkcie, jaki istnieje. W momencie, gdy zamykasz oczy i oddajesz się snu. Ta chwila, w której ciało się wyłącza, ale najgłębsza świadomość się budzi. To tam pracuje to, co niewidzialne. Tam wszechświat zaczyna przestawiać pole rzeczywistości, posłuszny temu, co wibrowało w tobie w ostatnich sekundach przed zaśnięciem.
Jeśli naprawdę to zrozumiesz, zdasz sobie sprawę, że moc zmiany twojego życia nie tkwi w robieniu więcej, bieganiu szybciej, wysilaniu się bardziej, tkwi w odczuwaniu inaczej, ponieważ podświadomość nie reaguje na puste słowa ani powierzchowne życzenia, reaguje na dominującą emocję. Jeśli pragniesz dobrobytu, ale czujesz lęk, to co rejestruje, to lęk. Ale jeśli przed snem wyciszysz umysł i zanurzysz się w uczuciu spokoju, wdzięczności i zaufania, to co wchłania, to wiara. A wiara jest najbardziej twórczą wibracją, jaka istnieje. Joseph Murphy mówił, że podświadomość jest jak wierny sługa. Nie kwestionuje, tylko wykonuje. I dlatego od teraz możesz zacząć budować nową rzeczywistość, po prostu zmieniając sposób, w jaki zasypiasz. Nie musisz czekać na jutro. Transformacja zaczyna się dziś wieczorem. Kiedy świat milknie i zostajesz tylko ty i twoja esencja, nadszedł czas siewu. Zauważ, że wszystkie twoje dotychczasowe noce były próbami przed tą chwilą. Za każdym razem, gdy kładłeś się w udręce, zwątpieniu lub lęku, po prostu powtarzałeś nieświadomy wzorzec. Ale sam akt zauważenia tego jest już pierwszym krokiem do wyzwolenia, ponieważ przebudzona świadomość już nie zasypia. Od dziś nie śpisz już tak jak wcześniej. Śpisz jak twórca. Zamknij oczy i wyobraź sobie. Twoje ciało leży, oddech jest łagodny, serce bije w spokoju. Teraz zobacz siebie otoczonego złotym światłem, jakby sam wszechświat otulał cię płaszczem miłości i ochrony. Poczuj, że wszystko, co cię martwi, jest rozwiązywane przez wyższą inteligencję. Powtórz w myślach ze spokojem. Gdy ja śpię, dobro pracuje dla mnie. Gdy ja odpoczywam, wszechświat przygotowuje drogę. I w tej chwili coś się zmienia. Już nie próbujesz kontrolować. Ufasz. To właśnie to zaufanie otwiera drzwi manifestacji. Ponieważ podświadomość porusza się tylko w kierunku tego, co akceptujesz jako prawdę. A kiedy akceptujesz, że dobro już działa, że cud jest już w drodze, on po prostu się dzieje. Cicha technika nie polega na manipulowaniu wszechświatem, ale na dostrojeniu się do niego. Na przypomnieniu sobie, że moc, która tworzy światy, mieszka w tobie. Każda noc to nowa szansa, by połączyć się z tą mocą. By oczyścić stare wibracje, rozpuścić lęki, uzdrowić przekonania i na nowo rozpalić to, co w tobie najświętsze. Nie potrzebujesz niczego więcej, tylko obecności, intencji i uczucia. To proste i właśnie dlatego jest tak transformujące. Czy zauważyłeś, że ludzie, którzy żyją w spokoju, zdają się przyciągać wszystko z większą łatwością? Nie gonią, nie błagają, nie zmuszają.
Oni wiedzą. Wiedzą, że istnieje niewidzialny przepływ, który wszystkim kieruje. I ten przepływ jest tym samym, który działa w tobie, gdy śpisz. Dlatego sekret nie leży w walce o manifestację, ale w nauce odpoczywania w wibracji tego, co już jest. Od dzisiaj, za każdym razem, gdy będziesz się kładł spać, pamiętaj, wchodzisz do wewnętrznego sanktuarium. Twój pokój staje się świątynią, twoje łóżko ołtarzem, a twój sen cichą modlitwą. Już nie zasypiasz ze zmęczenia, ale w celu tworzenia. A każda myśl, każda emocja, którą wnosisz w ten stan, jest cegiełką w budowie twojej nowej rzeczywistości. Dlatego zanim dziś zaśniesz, zrób coś innego. Zamiast analizować dzień lub martwić się o jutro, wybierz uczucie, poczuj wdzięczność, poczuj się kompletny, poczuj się błogosławiony i tak zaśnij. Wszechświat usłyszy. W nadchodzących dniach zmiany mogą być subtelne. Poczucie lekkości, nieoczekiwana synchroniczność, mało prawdopodobne spotkanie, pojawienie się nowej ścieżki. Ale stopniowo zauważysz, coś się zmieniło, a kiedy to się stanie, zrozumiesz, to co odmieniło twoje życie, nie było cudem z zewnątrz, ale przebudzeniem mocy, która zawsze była w tobie. Mocy spania w wierze, zasypiania w pewności, że wszystko, czego pragniesz, jest już przygotowywane po cichu, podczas gdy świat śpi. To jest cicha technika. To jest sekretny język między tobą a wszechświatem. A jeśli chcesz pogłębić tę praktykę i odkryć, jak zintensyfikować tę twórczą energię każdej nocy, wejdź w link, który znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Został on stworzony dla tych, którzy czują, że nadszedł czas, aby manifestować bez wysiłku i budzić się, wibrując już na częstotliwości cudów. A teraz, zanim opuścisz ten film, pamiętaj, aby zostawić polubienie i zasubskrybować kanał. To pomaga tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, a przede wszystkim potwierdza twoje zaangażowanie we własne przebudzenie. Nie dotarłeś tu przez przypadek. Coś w tobie było gotowe, by to usłyszeć. Więc dziś wieczorem, gdy wszystko ucichnie, zaśnij z wiarą i pozwól wszechświatowi mówić do ciebie w swoim najstarszym i najczystszym języku ciszy.